Misiaczki! Czekajcie chwilkę, czekajcie, czekajcie. Ajeju. Jak to się czają, czą się, czą się, cześć, czą się się. Cześć kochani, cześć Ann i cześć wszystkim misiaczki. Lecimy em, ze Szczelczykiem. Lecimy ze Szczelczykiem na kurde grudzień. No. Na grudzień. Szczelczyk grudniowy. Czekajcie, bo mnie pyta mnie, czy chcę reklamy wsadzić. Kurde. Po dwóch zdaniach powiedziane. Chyba byście mnie zjedli. Dobra, lećmy, lećmy. No, no cześć kochani, no cześć, cześć. Lecimy, lecimy. Szczelczyku. Przepiękny. Szczelczyku grudniowy. Grudniowy, świąteczny Szczelczyku. Co tam u ciebie w grudniu? Co tam u Szczelczyka? Dobra. Miłościowe misiaczki. Miłościowe. Miłościowe. Aha. Nie wiem, czy słyszycie moją córkę. Się drze. Ja jej się zaraz, kurde, wydrę. Rebusia. Lecimy, lecimy. Lecimy, lecimy. Uuu. Co to jest, kochani? Co robi Szczelczyk? To jest strasznie dziwne. To z kim wy to będziecie robić, ej? Może z tym skorpionem nieszczęsnym, kurde. Z kim wy to będziecie... Co, przepraszam. Przepraszam bardzo. Co to? Co to jest za miesiąc? Co to jest, kurde, za miesiąc? Czekajcie chwilę. Ale jaja. Ale jajka. No, singlaczku, bąbelaczku, nie zdziw się. Nie zdziw się. Kochani, dobra, ja wam muszę powiedzieć tylko jedną taką rzecz. Ja nie wiem, kto to przychodzi do strzelca i ja już nawet nie mówię, czy to jesteście singlem, czy jesteście w związku, nie ma znaczenia. Nie ma znaczenia, ja nie wiem. Nie.
Ale jest pokazana wielka pasja. Jest pokazane, że to coś przychodzi nagle. Nawet jeżeli macie relacje, wy możecie być, nie wiem, ileś tam miesięcy, lat, nie wiem, ile tam w związku jakimś, a, a jest pokazane, że, że po prostu jak grom z jasnego nieba, coś tak nagle obezwładni, obezwładni Strzelczyka seksualnie. Jezu, co mi, co mi się robić? Dobra. Wszystko pięknie, ładnie. Bardzo dużo seksualnej energii, bardzo dużo pasji. Teoretycznie moglibyście również ze swoim człowiekiem pasjonująco gdzieś tam coś robić razem. Nie wiem, jakieś hobby, jakaś pasja, jakieś projekty wspólne i też będziecie mieli taką energię pełną, pełną pasji, więc, więc to nie muszą być jakieś tam inne rzeczy. Ale dla części z Was, być może zwłaszcza dla singli, jest pokazane coś bardzo nowego. I to nowe jest nagłe, jest, to jest tak nagle, to jest takie niespodziewane i jest bardzo pasjonujące. Ale jest pokazane, i to jest wasze takie ostrzeżenie, trochę taka rada, że wy musicie uważać, dlatego że i tutaj też jest to, w tym drugim jest to samo powtórzone, ta sama rada, co tu. Jest pokazane, że wy moglibyście bardzo, bardzo się zainteresować tym człowiekiem, a nie wiem na ile będzie, co słabo słychać, rany boskie, miśki, czemu wy mnie straszycie? Podgłoście sobie, przyjechał mikrofon tu. Jak może być słabo słychać? Jak może być słabo? Czekajcie, a teraz? A teraz jest lepiej? A, a, a teraz jest lepiej? Bo, bo, bo może teraz będzie lepiej. Napiszcie, czy teraz jest lepiej. Ja, ja, ja nie wiem, co to się dzieje. Ym, w każdym razie, ym, no nie, no dobra, dobra, już. Mam nadzieję, że będzie słychać. W każdym razie jest pokazane bardzo dużo pasji, natomiast to, co się mogłoby stać, to mogłoby to nie być na przykład coś stabilnego, co przychodzi, co zostanie na lata. Wiecie, o co mi chodzi? Że mogłoby być takie zaślepienie i takie odurzenie czymś, e, zakochanie, fascynacja, nie wiadomo jakie, takie bardzo, bardzo szybkie, intensywne, nagłe, pasjonujące rzeczy. Być może z całkowicie nową osobą, a być może wy już tą osobę znacie, ja tam nie wiem. Ale jest pokazane, zobaczcie prawdę na temat uczuć swoich i tego człowieka. To wcale nie znaczy, że ten człowiek nie będzie kochał i że tutaj nic z tego nie będzie. To tylko znaczy, że przynajmniej część strzelców musi też się przyjrzeć, czy tutaj też są jeszcze jakieś uczucia. No.
Dlatego, że mamy odwrócone, odwróconego rycerza zarówno kielichów, jak i, jak i tych monet. Czyli no, jeżeli chodziłoby o planowanie, czy takie prawdziwe zakochanie się i takie prawdziwe zaangażowanie, otwartość na miłość i tak dalej, plus jeżeli chodziłoby o planowanie związku i takie naprawdę takie pójście do przodu z tym związkiem, no to tu tak trochę to jest, nie, nie, nie ma tego pokazanego jeszcze. No to o, to o tym tylko mówię. Jeżeli jakiś strzelczyk się dowie, że jego partner czy partnerka mają romans, nie wydaje mi się, że ten romans polega na miłości czy na planach odchodzenia od was do nich. Raczej bym powiedziała, że to jest tylko i wyłącznie coś bardzo, bardzo kuszącego seksualnie. Czyli coś takiego ich porwało, bardzo takie fizyczne. Nie wiem, czy to jest dla kogoś po, pocieszenie. Dla niektórych jest, dla niektórych nie będzie. No ale tak to wygląda. W każdym razie, w każdym razie uważajcie na manipulantów emocjonalnych, na ludzi, którzy nie mają wobec was żadnego planu. Wy macie w tym miesiącu w związkach ogólnie bardzo dużo atrakcyjności, bardzo się podobacie ludziom, możecie się podobać więcej niż jednej osobie. Możecie mieć związek i jeszcze innemu człowiekowi się również podobać. Dlatego mówię, no nie musi być singiel, żeby przyszło do niego coś pasjonującego. Wiecie, o co mi chodzi? Ale no uważajcie na to. I jest pokazane, żeby żyć w prawdzie i żebyście wy byli szczerzy ze sobą i z innym człowiekiem. I to jest najważniejsze. I nie za bardzo się nie spie- jeżeli to jest coś nowego, za bardzo się nie spieszyć z jakimiś planami, och, nie wiadomo, co my tu będziemy robić razem. Tylko tak być może trzeba trochę zwolnić. Single też mają pokazane wychodzenie z jakiejś stagnacji. Nieplanowane. Wy macie przede wszystkim pokazaną pasję oraz coś, co jest nieplanowane, ale bardzo pasjonujące. Czekajcie, coś mi zamroziło? Nie. Nieplanowane, ale bardzo pasjonujące. Dlatego to może być dla Was ciekawe, tak ogólnie w związkach, w relacjach. Ale uważamy na to, żeby nie było ym, jakichś ludzi, którzy tak mówią, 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 a potem, yy, a potem się okaże, że to była tylko pasja, że to było tylko chwilowe. Wiecie, o co mi chodzi? Na spokojnie, na spokojnie do tego podejdźcie. Tylko tyle mówię, na spokojnie do tego podejść. No. Nie macie za dużo energii rodzinnej tutaj pokazanej, co nie znaczy, że nie będzie. No na pewno będą. Będziemy robić tygodniówki na święta, także spokojnie, będzie świąteczna tygodniówka. Kiedy są w ogóle święta? W jakie dni? W weekend czy w jakie dni? Dobra, nie wiem kiedy. Ale, yy, ale więcej takich rodzinno-świątecznych rzeczy wyjdzie na tygodniówce. Tutaj mamy taką główną energię, ona jest bardzo, bardzo dużo pasji, bardzo dużo atrakcyjności. Strzelczyk po prostu się bardzo podoba w grudniu. No, no co się ma nie podobać? No, oczywiście, że się podoba, no. Także spokojnie.
Niedziela, poniedziałek, wtorek, święta. Niedziela, poniedziałek, wtorek. A co jest z Wigilią? Rozumiem, że niedziela, tak? Jest Wigilią. No to akurat, patrzcie, jak to wyszło. W sobotę będzie tygodniówka i to obejmie całe święta i jeszcze ten taki okres po świętach. Widzicie? Idealnie. No. Nawet zrobimy tak, żeby tygodniówka zaczęła się od niedzieli. O, no, tak zrobimy. Także. Strzelczyku, o Jezusicku, miśki, wy macie bardzo... Słuchajcie, weźcie mi, błagam. Wykorzystajcie tą energię grudniową. Tutaj macie z kolei rycerza buław. No teoretycznie jest to możliwe, że te seksiki to gdzieś w pracy. No jest to możliwe. Ale jak wy mieliście tam pokazane bardzo dużo pasji, bardzo dużo kreatywności, bardzo dużo motywacji i tu też w pracy macie pokazane bardzo dużo kreatywności, motywacji i takiej e, ochoty do działania. Kochani, wykorzystajcie to. Ja wiem, że są święta, ale do świąt, tam do tego dwudziestego czy dwudziestego drugiego, co możecie, to zróbcie. Jeżeli macie jakiekolwiek plany, jakiekolwiek projekty, jakiekolwiek pasjonujące rzeczy, hobby być może, nie wiem co tam, to róbcie to. Róbcie, to się wam będzie rozwijało, wy macie bardzo dużo rozwoju. Może być tak, że jakiś strzelec, który jest bardzo zachwycony czymś, co robi w pracy, jeżeli jest taki strzelec, co mnie słucha, że zaniedbalibyście trochę rodzinę. Że nawet rodzina mogłaby być rozczarowana, że was nie ma w domu, ale wy coś z pasją rozwijacie. A ponieważ są święta, ponieważ są przygotowania świąteczne i tak dalej, no to mogłoby się to komuś nie podobać. Dlatego weźcie to pod uwagę w planowaniu te, tego swojego czasu w grudniu, żeby też tak jakby no nie zaniedbać jakiejś rodziny. A jeżeli nie macie swojej własnej rodziny, no to chodzi mi o, takich, o taką rodzinę typu tam rodzice, czy albo jakieś otoczenie, jacyś przyjaciele, żeby ludzi innych nie zaniedbać. Wiecie, o co mi chodzi? Dlatego, że w pracy macie bardzo dużo rozwoju, pasji, kreatywności, motywacji do działania, nauki, może się ktoś uczy czegoś. Świetnie wam to idzie, świetnie wam to idzie, ale może to troszeczkę tak negatywnie jakby wpłynąć na wasze, na waszą sytuację rodzinną albo domową, bo będziecie mniej w domu, o to mi chodzi. Nic tutaj, nawet nie mam żadnej rady. Jest pokazane, że żebyście przejmowali kontrolę nad czymś. Jest pokazane, że jest jakaś osoba, nie musi być panna ani baran, w ogóle nie musi być taki znak, ale jakaś osoba, która się na czymś zna, której wartałoby posłuchać, zwłaszcza jeżeli czegoś nie wiecie. Jeżeli wiecie, to, to nie. Ale działaj z pasją, motywuj siebie, motywuj innych. Działaj z pasją. Ale jest zaznaczone, żeby kogoś nie zostawić na lodzie. Ale nie wiem kogo. Kogo wy byście mieli nie zostawiać na lodzie? Oprócz rodziny. Rodzina, przyjaciele, najbliżsi, to rozumiem. Kogo jeszcze mielibyście nie zostawiać na lodzie?
Miśki, nie wiem, bo ja nie wiem, co tam macie, ale nie zostawiaj kogoś na lodzie, jest informacja dla was, no. Ale jakie wy macie dobre karty. Kurde blade, Szczelczyku. Szczelczyku przepiękny, jakie możesz osiągnąć osiągnięcia? Jakie cele możecie osiągnąć w tym miesiącu? Możecie zobaczyć nową drogę. Jezu, jakie wy macie. O ja pierniczę, jakie wy macie. Dobra, bardzo, bardzo stabilne, porządne karty na ten miesiąc. Macie pokazane, że jeżeli ktoś ma dzisiaj jakieś rozdroże, jeżeli ma dzisiaj rozdroże, to zdecyduje, to podejmie decyzję. Ojeju, znowu ten rycerz, miśki, dobra, wszystko możecie osiągnąć. Bardzo dobre karty. Jeżeli macie rozdroże, to podejmiecie decyzję być może w grudniu, albo będziecie przynajmniej o krok bliżej podjęcia jakiejś decyzji. Jeżeli nie macie rozdroża dzisiaj, ale chcielibyście mieć, dlatego że czeka, czekacie na nową drogę, na przykład jesteście niezadowoleni z pracy albo niezadowoleni z, ze związku i czekacie, hmm, przyjdzie do mnie jakaś nowa ścieżka, ja chcę jakąś nową ścieżkę. Przyjdzie, przyjdzie. Tylko że wtedy jak przyjdzie nowa ścieżka jeszcze w grudniu, to będziecie stać przez chwilę z kanapkami i z plecakiem, błagam, na rozdrożu i będziecie się zastanawiać, kurde, stara ścieżka też tam, no jeszcze w sumie rozważam starą ścieżkę, a tu nowa, o cholera, muszę wybrać. Także weźcie to pod uwagę. Jeżeli chcecie mieć nową ścieżkę, wy będziecie zmuszeni do jakiegoś wyboru. Jeżeli ktoś chce coś w pracy ym, zrobić bardzo poważnego lub dokonać jakiejś zmiany w pracy, możecie. Możecie tego dokonać w grudniu. Jeżeli ktoś chce działać z pasją lub robić rzeczy z człowiekiem, może oczywiście jak najbardziej, bardzo dużo pasji, motywacji, rewelacyjne karty. Dobre stosunki lub relacje z jakimś bykiem, jeżeli znacie byka, nie musi być. Strzelec też tu jest pokazany, może znacie jeszcze innego strzelca, nie musi być, ale ym, pomaganie komuś w pracy, albo ktoś będzie miał mniej pracy i z wami więcej czasu spędzi, albo wy będziecie mieć mniej czasu, mniej pracy i więcej czasu będziecie chcieli z kimś spędzić. Możecie to osiągnąć, możecie więcej czasu z kimś spędzić, to próbuję powiedzieć. Stabilizacja w związku, jeżeli związek jest, jeżeli związku nie ma, nie, nie zdziwić się. Nie zdziwić się, jak coś do was przyjdzie nagle. Coś może do was przyjść nagle. No mówię wam. Ej, misiaczki, misiaczki. Nieźle. Nieźle, nieźle. Strzelec z każdym znakiem zodiaku na grudzień. Strzelec z każdym znakiem zodiaku Na grudzień. Od baranka do rybeczek. Od baranka do rybeczek. Strzelczyk z każdym znakiem. Jeżeli macie baranka, pojednanie i zawieszenie sytuacji w grudniu. Pojednanie, porozumienie, dogadanie się, zawieśmy sytuację albo nie róbmy na razie jakiejś drastycznej zmiany. Tyle. Jeżeli macie byka, ktoś gdzieś nie wyjeżdża, albo jeżeli wyjechał, to wraca, albo jeżeli odszedł, to wraca, czyli nie ma kogoś, to wraca, a jeżeli ktoś jest, to nie odchodzi, nie wyjeżdża, nie ma jakiegoś wyjazdu. Odblokowanie jakiejś energii, runie jakiś mur, który jest przeszkodą być może dla was i dla byka. Jeżeli macie bliźnięta, ktoś będzie podejmował decyzję poważną na temat przyszłości tego związku, czy chce być wolny, niezależny, czy chce być w związku. Na razie jest pokazane, że ktoś chce być w związku. Tylko ja nie wiem w czyim, bo jeżeli wy jesteście singlem i czekacie, że on, ona zostawi rodzinę dla was, wtedy bym się ym, raczej tak no tutaj skłaniała do tego, żeby powiedzieć, że może nie zostawią jednak, że może nie zostawią. Także kochani, ym, to się może nie stać, ale jeżeli jesteście tylko wy i człowiek, no ta osoba mogłaby chcieć pozostać w tym związku, o to mi chodzi, ale jakieś ważne decyzje mogą być. Senni, dzięki za superczacio. O, dzięki, dzięki. A świętujesz pierwszego grudnia, a co, ale urodzinki, tak? No ja ci na razie nie powiem, przyjdź pierwszego grudnia, nie wolno składać życzeń przed urodzinami. No, znaczy nie wolno. No pewnie ci się nic nie stanie, jakby ci ktoś złożył, ale, ale przyjdź pierwszego grudnia, to będziemy mówić e, wszystkiego najlepszego. E, słuchajcie, kochani, czyli baran, byk, bliźnięta. Czyli z bliźniętami jakaś ważna decyzja może być w grudniu. Jeżeli chodzi o raczulisia, e, zakończenie czekania, naprawianie jakiejś sytuacji, naprawia, albo naprawianie na siłę sytuacji, która nie ma przyszłości. Które do was bardziej pasuje? Bo jeżeli coś nie ma przyszłości, po co my się tego cały czas trzymamy? Bo się boimy, że się zawali. A jeżeli przyszłość mogłaby być, ale czekaliśmy, co z tego wyniknie, no to już nie będziemy czekać i jest pokazane uratowanie jakiejś sytuacji. Z lwiaczkiem, bąbelaczkiem, prezenty, oferty, wychodzenie z długów, wychodzenie z biedy, wychodzenie z, z, z poczucia braku. Czyli nie było lwiaczka, przylezie, albo wy przyjdziecie do nich. A potrzebowaliście więcej pieniędzy? Będą. Potrzebowaliście więcej prezentów? Będą. No nie wiem, co tam potrzebowaliście. Tak jakby coś miało przyjść, czego nie było do tej pory. Do tej pory. Z panną świętowanie, radość, spotkanie, Jakieś bardzo, bardzo miłe rzeczy, ale uważać na alkohol. Uważać na alkohol. No, szczelczyku. Jest jeszcze jedna rzecz. Jest gdzieś jakaś panna, z którą chcielibyście mieć romans lub oni z wami. I kochani, niekoniecznie bylibyście tylko wy we dwoje. Mogą być jeszcze osoby trzecie. Czyli na przykład podoba się wam jakaś panna, która jest w związku, albo podoba się, wy się podobacie jakiejś pannie, a wy jesteście w związku. Bo to jest jakiś taki lekko dziwny, ukrywany trójkąt pokazany. Ukrywane spotkanie? Dlaczego ktoś ukrywa spotkanie? A, no właśnie. Chyba że macie po prostu tylko i wyłącznie uważać na alkohol. To była panna, teraz waga. Stabilizacja, ale dziwne. Mieszkamy z człowiekiem, który jest, yy, któremu nie można ufać? Czy mamy stabilizację i jeszcze ktoś nas zaczepia zewnętrznie? Być może to jest to raczej, nie? Z wagą. Ktoś, kto jest niestabilny w swoim zachowaniu lub osobowość ma niestabilną, ale my z nim mamy stabilizację. To tak trochę nie bardzo pasuje. Ale no, czasami ludzie się decydują na zamieszkanie czy na bycie z kimś, kto nie do końca na to zasługuje. Ale to może być też, że ktoś wchodzi i wam chce rozburzyć waszą stabilizację. Yy, I to jest z wagą pokazane. Jeżeli chodzi o skorpiona, ze skorpionem macie wybieranie czegoś. Ktoś pokazuje, to nie ma sensu, muszę wybrać coś innego. To nie ma sensu, tego się nie da naprawić, to jest porażka. Muszę wybrać coś innego. Ja nie wiem, czego to dotyczy. Może jesteście razem i coś wybieracie. Muszę się zastanowić nad inną opcją, bo to nie ma sensu. Tak jest pokazane ze skorpionem. Jeżeli chodzi o dwa strzelczyki, powtórka z rozrywki. Mimo że ktoś wybrał, że ktoś wybrał drogę, nie może się odciąć, nie może czegoś zakończyć. A jeżeli ktoś zakończył, to wraca coś z przeszłości pomiędzy dwoma strzelcami. Jeżeli chodzi o was i koziorożca, wyznania miłosne, a potem wycofa... Jezu, uważajcie na koziorożca. To jest to, co mówiłam wcześniej. Może przyjść ogromna pasja i będzie paplać coś do was ta pasja, a tak naprawdę osoba jest bardzo niestabilna. Także uważajcie na koziorożca, albo koziorożec musi uważać na strzelca, nie wiem. Ale jest pokazane, że się ktoś może zakochać lub będzie mówił o miłości, a potem się wycofa. No chyba że miłość jest, nie ma wycofywania się, ale jest osoba bardzo, bardzo zaborcza i zazdrosna. Ale to kłótnie mogą być przez to, bo strzelec sobie nie pozwoli, żeby go w klatce, kurde, trzymać. No weźcie, przestańcie, strzelec se pozwoli, myślałby kto. Ym, wodniczuliś. Z wodnikiem macie stratę czasu, bo nie ma nowego początku? Albo nie czekam już, nie tracę czasu, bo i tak tu nie ma nowego, nie ma nowego początku, nie wiem jakiego, jakiegoś nowego początku między wami nie ma. Wobec czego yy, pokazujecie, to jest strata czasu. A jeżeli siedzicie w tym nadal, no to po prostu tracicie czas, bo nie ma jakiegoś nowego początku z wodnikiem.
A z rybami podjęcie decyzji o zakończeniu romansu albo podjęcie decyzji o... E, słuchajcie, decyzja podyktowana jakąś złością, jakaś złość tutaj jest pokazana. Złość albo, nie chcę mówić nienawiść, ale wypalenie jakiegoś ognia pomiędzy wami i rybami. Ewentualnie, jeżeli był jakiś romans, to jest pokazane po prostu decyzja o zakończeniu jakiegoś romansu. No. To byliście wy z każdym znakiem i teraz jeszcze dla was taka karta. I kochani, będziemy kończyć. Ja lecę jak burza. No muszę, muszę. Zaraz będę lecieć na koziorożca. No, szukam cię wszędzie. Ja nie wiem, gdzie ten człowiek was szuka, kurde. Ale wiecie, co to znaczy to, to jeszcze? To znaczy, że ta osoba też wszędzie was może widzieć. W sensie nie tylko, że łazi wszędzie i szuka szczelczyka, ale wszystko może im was też przypominać. Szukam cię wszędzie. Patrzę za tobą, gdziekolwiek jestem. Wiecie, o co chodzi? Gdzie by nie poszli, jeżeli Strzelczyk raz był w tym miejscu nawet dziesięć lat temu, to nie będą patrzeć, o, może Strzelczyk przyjdzie. Wiecie, o co chodzi? Mm, mm, mm. Uważamy. No. Miśki, bawcie się dobrze. Pamiętajcie, że będzie... Pamiętajcie, że w środę... Dobra. Na razie pamiętajcie o środzie. W środę będzie tygo... nie tygodniówka, <laughs> tylko czytanie Miłość w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, ok? Dla problematycznych związków lub dla singli. Będziemy patrzeć, co się będzie działo w miłości w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Czyli wszyscy, którzy chcą coś nowego albo jakieś tam podpowiedzi, to proszę przyjść w środę wieczorkiem. Miśki, tyle. Widzimy się, no widzimy się w środę albo na innych znakach się widzimy, znając was, co nie? Bo wy jesteście ciekawscy, ja wiem, ja wiem. A na razie buziaczki, pozdrowionka. No i pa pa.